Jest taki dialog w Niezapomnianych Czterech Pancernych. Głupio ginąć na końcu wojny, mówi Tomek Czereśniak. A na początku to mądrzej, powiadam Gustlik. Czy nie byłoby szaleńczym dopełnieniem ostatnich 3 lat, gdybyśmy po ponoszeniu gigantycznych kosztów tej wojny zdecydowali się dołączyć do niej w momencie, kiedy reszta świata w napięciu oczekuje na zakończenie działań wojennych na Ukrainie?
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
A tymczasem wiele do tego zmierza. Sygnały otrzymywane z różnych stron po rozmowie telefonicznej Donalda Trumpa z Władimirem Putinem wskazują, że znowu aktualny stał się pomysł wprowadzenia na Ukrainę korpusu pokojowego, sił rozjemczych, które miałyby tam rozgraniczyć wojska ukraińskie i rosyjskie na, no właśnie, na jak długo? Na rok, na 5 lat, na 10, na 25, na zawsze? Być czymś na kształt tej wiecznej strefy zdemilitaryzowanej w Korei. Tych znaków zapytania jest wiele. Jeszcze więcej dotyczy organizacji takich domniemanych sił pokojowych. Jak wiemy, nowa administracja amerykańska już zapowiedziała, że nie mogłoby to się odbywać pod egidą NATO, choć powinni w tym uczestniczyć europejscy członkowie NATO i ich bliżej nieznani sojusznicy. No, europejscy członkowie NATO mają to do siebie, że współpracują ze sobą w ramach paktu. Ich doświadczenia logistyczne, ich systemy operacyjne są zgrane dzięki przynależności do Sojuszu Północnoatlantyckiego. Co właściwie miałoby organizować w takim razie tę nową interwencję kończącą czy przedłużającą tę wojnę? Podpowiedź wydaje się całkiem prosta. Miałby to by być korpus europejski, a więc zalążek europejskiej armii, tej samej, o której co jakiś czas mówią politycy, zwłaszcza Niemiec i Francji, także ci tak zgrabnie ostatnio podsumowani przez wiceprezydenta J.D. Vance'a. Jest to ta sama armia, o której już kilkanaście lat temu mówili Lech i Jarosław Kaczyńscy. Wówczas zresztą mówiący to ewidentnie pod dyktando niemieckie i w nadziei porozumienia się z Berlinem i zostania niemiecką partią w Polsce.
Jak wiemy, do tego nie doszło. No jednak, jak się okazuje, czasem historia lubi płatać figle i oto ten dawny projekt Lecha i Jarosława Kaczyńskich będą być może realizować tacy politycy jak Roman Giertych, zwiastujący budowę Imperium Europejskiego, a chwalić tacy komentatorzy jak Tomasz Lis, wzywający do ostatecznego odrzucenia tego obleśnego, niedobrego, starego, grubego wujka z Ameryki. Oczywiście można by się było pośmiać z czasów, w których Giertych i Lis mówią głosem Kaczyńskich, ale generalnie sytuacja nie jest do śmiechu. Z drugiej jednak strony, jeśli przyjrzymy się liczbom bezwzględnym, a te przynajmniej w założeniu nie powinny nas okłamywać, to okazuje się, że opowieści o korpusie europejskim, o armii europejskiej są mocno oderwane od rzeczywistości i chyba wszyscy biorący udział w tych debatach o tym doskonale wiedzą. Widzowie głównego nurtu trzeciej RP oczywiście od kilku lat bombardowani są informacjami o nadzwyczajnym wręcz wzroście potencjału sił zbrojnych RP, które to miałyby stać się trzecią armią NATO po amerykańskiej i tureckiej, a więc pierwszą armią europejskiej flanki NATO. Oczywiście wynika to z pompowania statystyk, oczywiście wynika to z dodawania planów do już osiągniętych celów, oczywiście to element kreatywnej sprawozdawczości. Wielokrotnie weryfikowano te opowieści ministra Błaszczaka i innych następców, prawda, marszałków i hetmanów, którzy mają nieszczęście rządzić armią polską. No, niemniej jednak czemuś ta propaganda ma służyć i wiele wskazuje na to, że miałaby służyć użyciu przede wszystkim sił polskich, a także rumuńskich, no i jeśli dadzą się namówić, także fińskich, właśnie do tych przyszłych działań NATO udającego, że nie jest NATO. Co do innych uczestników tego przedsięwzięcia, warto odwołać się do takich opracowań jak głośny w swoim czasie artykuł Curtisa L. Foxa, amerykańskiego znawcy spraw wojskowych, który latem 2024 roku zainteresował się, kto tak naprawdę spośród członków NATO byłby gotów wyprowadzić siły na współczesne pole walki, no i jakiej wielkości by one były. Otóż raport ten był absolutnie miażdżący. No jeśli bowiem sięgniemy nie do tych wielkich liczb, choćby tych, o których mówi prezydent Zełenski, który wzywa do wprowadzenia na Ukrainę 150 tysięcy żołnierzy europejskich. Jeśli sprawdzimy realne możliwości państw członkowskich NATO, to nawet najwięksi spośród graczy Okazują się grać blotkami. No bo oto 60-tysięcznej armii niemieckiej po upływie 10 dni do operacji, i to w granicach Republiki Federalnej, gotowy mógłby być co najwyżej batalion, około 1000 żołnierzy. A by wystawić brygadę 4000 żołnierzy w polu, Bundeswehra potrzebowałaby około miesiąca. Francuzi przez wiele lat wyćwiczeni w wysyłaniu sił szybkiego reagowania na obszar kolonialnej zależności od Paryża, przede wszystkim do krajów afrykańskich, którzy zostali zresztą niedawno wyparci w znacznej mierze. Oczywiście mają mniej więcej w operacyjnej gotowości kilkudniowej do około 2300 żołnierzy, ale również ich pełnowymiarowa zdolność operacyjna w polu wystawienia i utrzymania sił na takim froncie chociażby jak ukraiński sięga najwyżej brygady. To samo dotyczy prawdopodobnie Włoch, to samo dotyczy prawdopodobnie Zjednoczonego Królestwa, o którego kłopotach militarnych już Państwu opowiadałem, tych kłopotach związanych z tym, że armia brytyjska zbyt długo musiała być przede wszystkim inkluzywna, a operatywna dopiero w dalszej kolejności. Oczywiście Brytyjczycy mogą służyć logistyką, jako jedyni tak naprawdę poza Amerykanami zdolni do przenoszenia środków nowoczesnego pola walki, no i właśnie tych sił, które miałyby się na Ukrainie znaleźć z zachodniej Europy, stanowią również, mogliby zbudować taki most lotniczy, most komunikacyjny dla skandynawskich państw NATO. Natomiast nie ma wątpliwości. 4 brygady natowskie to operacyjnie jest 16 tysięcy ludzi w polu. Nieco więcej niż 10% tego, o co prosi Zełenski. Kto więc miałby dołożyć resztę? I to jest odpowiedź na pytanie, dlaczego poprzednie rządy rozpoczęły, a ten uśmiechnięty kontynuuje taką przyspieszone pompowanie sił zbrojnych RP. Dlaczego? Co skądinąd oczywiście mogło wydawać się słuszne. Następuje ta próba rozbudowy trzech dywizji, powiedzmy mniej więcej natowskim brygadom, w 6 dywizji, które mogłyby być gotowe do operowania. No właśnie, na jakim obszarze? Czy tylko w granicach trzeciej RP, jak było to tak naprawdę dotychczas zakładane, czy również na terenie spodziewanego rozgraniczenia rosyjsko-ukraińskiego, gdziekolwiek by ono w wyniku negocjacji ostatecznie nie wypadło. Podobne zresztą przecież działania dotyczą armii rumuńskiej. Nie będę tu oczywiście wyręczał naszego eksperta od wojskowości, Krzysztof Podgórski to wszystko Państwu z pewnością znacznie lepiej opowie z wyszczególnieniem sprzętu i zdolności technologicznych poszczególnych armii. No ja jednak, bazując na opiniach komentatorów zewnętrznych, zwracam uwagę, że większość z nich zgadza się, że tak naprawdę większe zdolności militarne spośród krajów zaangażowanych w czynną politykę antyrosyjską na pograniczu NATO-Rosja tylko Finlandia, ale te zdolności militarne są bardzo silnie ukierunkowane na defensywę, na obronę, a więc w najlepszym razie na powtórzenie wojny zimowej z trochę lepszym tym razem dla Finlandii wynikiem, bo przypominajmy nieskończoność. Wojna zimowa została przez Finlandię przegrana. Finowie o tym akurat wiedzą. Szkoda, że nie pamięta się w trzeciej RP. Natomiast co do rzeczywiście realnie istniejącej, znaczącej siły NATO, jaką jest Turcja ze swoją 400-tysięczną armią, to oczywiście można mieć więcej niż wątpliwości, czy byłaby ona w ogóle zainteresowana jakimikolwiek działaniami o politycznym, choćby tylko ostrzu antyrosyjskim, zwłaszcza że ewidentnie kierunek zainteresowania nowego imperium osmańskiego prezydenta Erdogana skupia się raczej na obszarze Morza Śródziemnego, gdzie rywalizuje z Federacją Rosyjską, ale niekoniecznie w bezpośredniej konfrontacji z polityką Moskwy. Wracamy więc do punktu wyjścia. Czy przypadkiem tym korpusem rozjemczym, który wystawi połowę przynajmniej tego zakładanego wsparcia dla armii ukraińskiej, o które prosił Zełenski, nie będą właśnie państwa takie jak Polska, Rumunia i być może, jeśli już do końca zwariuje, Finlandia? Nikt poza tym nie ma zdolności operacyjnych spośród europejskich członków NATO, by wysłać tam cokolwiek poza batalionami wsparcia psychologicznego formowanymi wspólnie przez uczestników wojskowych parad równości we wszystkich stolicach europejskich. Po prostu europejska część NATO bez Ameryki jest fikcją, zdemilitaryzowaną, rozbrojoną fikcją, podobnie jak zresztą rozbrojona jest ta wielka i rosnąca siłę mocarstwowa armia trzeciej RP, która wszystko, co ma, jak wiemy, wysyła do Kijowa, a co dostaje nowego, przepakowuje, przemalowuje i też do Kijowa śle.
Mówimy przede wszystkim też jednak o gigantycznych pieniądzach. I tutaj proszę jeszcze o jedną refleksję. Pamiętajcie Państwo, globalny rynek broni i uzbrojenia to ponad 2,46 biliona dolarów. Tylko w zeszłym roku wzrósł on o ponad 7,4%. To są gigantyczne pieniądze, których nikt, ze szczególnym uwzględnieniem kompleksu wojenno-przemysłowego Stanów Zjednoczonych, tak łatwo z rąk nie wypuści. Prezydent Trump wiele mówi o tym, że odbuduje amerykańską gospodarkę, że Amerykanie będą zarabiać dzięki handlowi z całym światem i dzięki cłom, które ochronią wewnętrzny rynek amerykański, amerykańską produkcję przed zewnętrzną konkurencją. Problem w tym, że po latach deindustrializacji, globalizacyjnej deindustrializacji, Ameryka nie ma pełnych magazynów czy pełnych biur projektowych wspaniałych towarów, którymi mogłaby zalać świat, wypierając Chiny z pozycji fabryki świata. Nie ma luksusowych aut, które ludzie rzuciliby się na całym świecie kupować zamiast tanich chińskich elektryków. Jedynymi rzeczami, które Amerykanie mają w nadmiarze od zaraz do wciśnięcia swoim tak zwanym sojusznikom, są broń i pochodzący z łupków gaz ziemny, LNG. Otóż, żeby sprzedać oba te produkty, potrzebne jest utrzymanie konfliktu na Ukrainie, a przede wszystkim konfliktu Europa-Rosja. No kto miałby kupować tę amerykańską broń, jeśli nie zmuszani do zwiększania nakładów obronnych europejscy członkowie NATO, czy też członkowie nowej europejskiej armii. Wszak Polska dlatego bywa chwalona przez Amerykanów jako prymus NATO, nie tylko dlatego, że zwiększyła swój budżet obronny, że wydaje blisko 5% PKB na cele wojskowe, ale że połowę tych wydatków stanowią zakupy sprzętu od Amerykanów lub od firm mających powiązania z amerykańskim kompleksem wojenno-przemysłowym. Tak to ma wyglądać. Taki model ma obowiązywać również dla innych członków NATO czy tej nowej euroarmii. Jeśli nastąpi deeskalacja w stosunkach Europa-Rosja, po co miano by kupować drogi w europejskich gazoportach gaz płynny z Ameryki, skoro znowu mógłby płynąć gazociągami tańszy gaz rosyjski, skoro można by było odbudować choćby Nord Stream. Uważajmy, rozmawiamy bowiem nie z tymi, którzy przynoszą pokój, ale z akwizytorami handlującymi dwoma towarami śmierci: energią i bronią. I oby Nie przynieśli oni takiego śmiertelnego dealu również trzeciej RP. Pamiętajmy, to jest gra na wielu światowych szachownicach. Mogła zacząć się jak gra w szachy, zamienić się płynnie w bierki, a zakończyć się jako gra w durnia. Na razie takim durniem jest oczywiście przede wszystkim Wołodymyr Zełenski i jego kijowska junta. Baczmy więc uważnie, by do nich nie dołączyć, by nie zginąć w tych ostatnich dniach wojny na Ukrainie.
Portal Myśl Polska Info wraca po niemal 3 latach nielegalnej blokady. Bieżące omówienia, myśl polityczna, historia, kultura i geopolityka. Wszystko starannie przygotowane przez nasz zespół redakcyjny. Myślpolska.info. Głos realizmu.